No i po raz trzeci w dniu 4 kwietnia 2025. Już jestem po nawrocie do autka. Idę takie lekko pagórkowatym terenem i coś tu na mnie czeka. Dwunastak z łamanym nadoczniakiem. No chodź. No to już dość długo leży. Nadoczniak ułamany. A nie jest pierwszej urody, ale kolejna świeża sztuka jest. I co my tu mamy? Jest trzecia sztuka w dniu dzisiejszym? Jest.